Cześć wszystkim. Mariusz i Bodzio z tej strony. O.
Hello!
No. Pług ukończony. Dwuskibowy, Unia Grudziądz. siedemdziesiąty trzeci.
siedemdziesiąty trzeci rok.
No, siedemdziesiąty trzeci rocznik. Efekt końcowy. No teraz już w pole nie pojedzie, nie? Hmm?
Nie wiem.
W pole nie pojedzie.
I co ci się podoba kolor na żywo?
Jo.
No widzisz.
Ładny jest. Jasny, ale pasuje do tego matu czarnego.
Takie podobne Bomet produkował też z czarnym. Agregaty do sześćdziesiątki upraw te uprawowe, takie różne rzeczy. No te, te elementy są, co, co w nim były, nie?
No.
Robocze.
Ścinacze są tylko inne.
No.
Stopka jest założona. Bodzio tam wynalazł ze starych zapasów.
Łoza jeszcze może iść jedna i druga, no to... A, a tamta stopka jest też używana. To było na filmie.
Krój tutaj jest. Ten krój dostałem razem z tym pługiem.
I tu sobie Mariusz pomalował i złożył go i jest.
Hmm. Bodzio pomalował i złożył i jest.
Potem będzie wystawiony, na razie tu schnie, bo no już nie klei się, ale by czasem jakaś wilgoć, to plamy dostanie, nie? O, tam jest jeszcze jeden trapez nowy,
Co tu jest nowe? Ten gwint trapezowy, o.
bo to było wygięta, prostowaliśmy i trzasło, nie? Pług jak pług.
Pług jak pług.
Ja takim nowym orałem, już mówiłem przy okazji malowania tutaj, że od nowego. Takim orałem także.
Już coś, coś więcej jest zrobione, widzisz.
Nawet te korpusy są inaczej, słupice zbudowane, jak później potem te węzłówki z góry na dół, na tej spłaszczonej rurze to były tylko takie króciutkie. A teraz to w tych starych to idzie do dołu, wiesz, te kliny takie powstawiane, to idzie bardziej do dołu.
Ja.
A w trzyskibowym już było krótko, bo był z osiemdziesiątego pierwszego trzyskibowy. Też nowy kupiony. Ale tym się lepiej orało, jak tym już z tą krótką wieżyczką i przykręcanym kołem. Po pierwsze tam koło było dalej od, od korpusu i jak tam gnój jakiś słomiasty, to się nie zapchało, nie?
No i można było sobie uregulować z kabiny, siedząc na siodełku, na, na siedzeniu traktorzysty sobie tam albo się wychylić trochę i poregulować, nie?
No. Mhm.
Czy tym wykorbieniem, czy głębokością, czy łącznikiem, czyli tym cięgłem górnym. Tylko musia, musiały być spięte te korby, żeby się nie rozkręcało, nie? I to zawsze jakąś gumą albo co.
Ja.
Masz już łańcuch wsadzony?
Ja. Łańcuch mam wsadzony. Miałem kiedyś Dolpimę P S sto osiemdziesiąt, a to jest Stihl M S dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Co to jest za piła? To jest warte sw-, swojej ceny, czy nie warte?
Jak ktoś jest, to dajcie Mariuszowi znać.
Może ktoś użytkuje. Może ktoś użytkuje. To jest piła z, kupiona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przez kogoś. Ja to tam kupiłem używaną, nie? Taką. No. Tu mam jedną osłonę taką bardziej roboczą, a drugą wystawową. Hm.
Jedną chrub zwalna, a drugą.
Dolpimę sprzedałem, bo do Dolpimy nie da już części, cylindra przede wszystkim.
No niedawno widziałem wał.
Był jakiś komunistyczny?
Mhm.
No. Tak ogólnie o, lepiej, lep, lepsza taka piła jak taka marketowa jakaś, nie? No nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Dużo nie ma nacięte. Ale ktoś tutaj po-, nie potrafi po prostu się z piłą obchodzić, bo... O, zobaczcie.
Popuściłeś już łańcuch? A ją nowy założyłeś.
Jest, może jeszcze trochę bym musiał popuścić. Jest przegrzana jakby trochę prowadnica, nie? No. Ona nie ma dużo zrobione.
No, tłumnik pokaż, wydech.
No. Taka na półce kosztuje trzy tysiące czterdzieści złotych.
trzy czterdzieści jeszcze z ułamkiem. U nas, nie?
W internecie można taniej ją kupić gdzieś tam na Allegro. Ale nie wiem, czy one się czymś różnią, bo nawet można je kupić za dwa i pół tysiąca. Takie przebitki by miały sklepy. Tu takie marże, czy po prostu jest jakiś inny towar na te sklepy dawany?
Marże takie duże? No bo w Stihlu ona kosztuje dwa, cztery, trzy czterdzieści parę.
Trzy, trzy tysiące. Trzy czterdzieści. Trzy tysiące czterdzieści złotych. A w internecie kosztuje dwa i pół, nawet dwa sześćset. No. To jest wszystko nowe. To nigdy nie była chyba os-, osłona zdjęta. Ja dziś pierwszy raz to odkręcałem. Ta górna. Łańcuch też już. O, tutaj jest łańcuch do niej.
Na wyko-
Ale ktoś chyba sobie szlifierkę kupił, bo jest na to cięcie to jest za bardzo zużyty.
Na wykończeniu, bo.
Chyba że w piachu ktoś ten, nie?
No. Nie wiem, czy jest widać.
Jeszcze jest gwarancja do niej.
Już jest taki łańcuch na wykończenie, ewentualnie gdzieś tam może przy jakiś tam... Jeszcze jest, bo do momentu tego jakby ogranicznika od te, tego, tego momentu, gdzie się zaznacza, gdzie, gdzie się, jak się ostrzy, nie?
Ale jakiś będzie
Gdzie jest pokazany jaki kąt. To można praktycznie jeszcze jechać, nie?
na jakimś syfie, nie?
W jakimś syfie,
Ale szkoda znów prowadnicy, nie?
w jakichś gwoździach ewentualnie, ale ja tam takich, takich cyrków chyba nie będę ciął.
W gwoździach tam nie. To sobie gwoździ w łydki nawbijasz jeszcze.
No. Jeszcze pójdzie ten łańcuch, ale już kupiłem nowy. Łańcuch siedemdziesiąt chyba dwa złote. Wtedy pilnik kupiłem jeszcze.
Dobrze. A prowadnica stwierdzili w serwisie, że jeszcze pochodzi.
Nie wiem. Czy według was taka prowadnica pochodzi? Czy nie będzie niszczyć łańcucha?
Ona nie ma wżerów, tylko jest fioletowa, nie?
Jo.
Trochę.
Fioletowa jest.
Jak się otworzy, no to już będzie do wywalenia.
To dostał ktoś w łapy, może zobaczył, na kolor ją kupił, że ład, ład, ładna pilarka. Kupił ją na kolor jakiś nowicjusz i, i myślał, że wystarczy odpalić i jechać. No nie wiem. Trudno powiedzieć. Sztil, jaki to jest sztil? Aha, tu jest, jo. Germany, ale to tam pewnie już wszystko w Chinach jest produkowane.
A, a w Europie albo w Indiach napisy dawane. Piła kosztuje czterysta.
Jest, ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego ponoć. No, no to ona ma y, półtora roku.
Tak jak koszulki. Jest polski producent odzieży, kupuje koszulki za, za złoty pięćdziesiąt, nadruk kosztuje pięć złotych, a sprzedają po sto pięćdziesiąt. I tak to jest teraz.
Hmm. Teraz będę mógł jechać gdzieś na szałka. Jeszcze idę pokazać ten pieniek, co, co mam zrobione z pieńkiem. Tak się zastanawiałem, co z nim będę robił, bo były różne wersje. Tu zaszpachlowałem. Tu zaszpachlowałem, wtedy zrobiłem takie trochę tu zaszpachlowałem, wtedy tam trochę, trochę tu, a resztę zostawiłem w tych szparach. Bo podłoże, to, to jest już blat jakby, nie? Tu jeszcze pewnie będę coś robił, bo będę szpachlowałem z utwardzaczem, szpachlówką. Wciągnęło jeszcze dość dużo, ale chyba będę tak robił, żeby tylko ten ciemniejszy kolor był dostępny na, dla, dla wzroku.
No, zobaczcie. Tak ten stół powinien wyglądać, jak będzie lakier pomalowany, nie? No, a szpachlowałem całość od dołu. Chciałem zobaczyć, jak to się będzie zachowywać. I jak był poszpachlowany pieniek od dołu, nie? To na drugi, na trzeci dzień szpary się powiększały. Już szpachla nie, nie wystarczyła do uzupełnienia ubytku, bo po prostu się szpara rozszerzyła. Cały czas ten pieniek schnie. I schnął będzie. I dlatego chyba te szpary po prostu będę zostawiał bez szpachlowania. Zalałbym żywicę, ale tą żywicą teraz zalewać w tych szparach to jest naprawdę kupa roboty. Ale też mogę się tak pobawić. No zobaczę. Gdybym wiedział, że, że tak to będzie się zachowywać, to bym tego nie szpachlował. Tylko tu krater, krater wyrył aż do samego yy, spodu. Tak jak zresztą to chciało pękać. I wtedy bym to obczyścił i zalał żywicą, ale tej żywicy naprawdę dużo by tu wyszło. No, a żywica, jak wiadomo, jest bardzo droga. Ładny pieniek, bo pieniek ma osiemdziesiąt centymetrów na, na, na dziewięćdziesiąt, coś takiego. Taką zwykłą szpachlówką jechałem tam. Chciałem sprawić dla próby tą naturalną drewna. A tam jechałem taką z utwardzaczem normalnie do, do metalu, nie? Jo. Jeszcze muszę po prostu, jeszcze na razie schnie, to ma czas, to mi się nie spieszy. Na razie schnie, będziemy oceniać, co z tym dalej będziemy robić. Będę robił, nie? No. No jo, no to to by było na tyle, nie? Jeszcze zobaczymy, jak to będzie się prezentować przy ciągniku. No. To na razie tyle. Cześć, do zobaczenia.
Bye bye. Trzymajcie się zdrowo i młodo. Nara.